Dzień dobry, dziś kolejny piękny i słoneczny dzień, a więc kolejny dzień, który spędzę na pewno na dworze. Właśnie zapakowałam, a raczej przygotowałam rower mojego taty i jadę na targ śniadaniowy na Białołękę, dlatego że tam właśnie wybierają się moje siostrzenice, no i oczywiście moja siostra również. I dziś na targu śniadaniowym opowiem Wam o tym, o co bardzo dużo osób pytało, czyli czy zostaję w Polsce na stałe, na jak długo wyjechałam, no i jakie są moje plany. A więc w drogę i zobaczymy się już na miejscu. Cześć, dojechałam na targ śniadaniowy. To nie było łatwe zadanie. Oj, to nie było łatwe zadanie. Słuchajcie, moje siostrzenice, ja nie mam dzieci, ale mam siostrzenice i moje siostrzenice mają 5 i 3 lata i są przecudowne, najcudowniejsze dziewczynki na całym świecie. Ale czasami zebranie się, żeby pojechać gdzieś na wycieczkę, zajmuje mnóstwo czasu. No więc przyjechałam do mojej siostry około godziny 9:30 rano, wyjechałyśmy o 11:00, jakoś tak. Ale udało się, zebrałyśmy się, dojechałyśmy na targ śniadaniowy i nie byłam na targu 2 lata. Natomiast zazwyczaj jak byłam na targach śniadaniowych kilka lat temu, to jeździłam na targi na Żoliborzu, bo ja jestem z Żoliborza, albo gdzieś w centrum. Pierwszy raz jestem po drugiej stronie Warszawy, po tej ciemnej stronie mocy. W ogóle śmiałam się ostatnio, że w Hongkongu mówi się, że Kowloon to jest ciemna strona Hongkongu. No a wczoraj usłyszałam, jak ktoś mówił, że po tej drugiej ciemnej stronie chodziło o Pragę. Oczywiście to są żarty, jeżeli ktoś jest z Pragi, to luzik. Natomiast ja dzisiaj jestem na tej ciemnej stronie. Przyjechałam na Białołękę. No i muszę Wam powiedzieć, że targ jak zwykle nie rozczarowuje. Jest tyle opcji wegańskich, że to jest po prostu szok i przeczytałam wczoraj, że Warszawa została wybrana najbardziej wege-friendly dzielnicą, o, jakiś pająk po mnie chodził, o, najbardziej wege-friendly stolicą w całej Europie, także naprawdę czad i jestem dumna, że jestem z Polski. Oczywiście nie tylko z tych powodów, ale naprawdę super sprawa. Także dużo opcji wegetariańskich. O, przepraszam, komar mnie właśnie gryzł. Dużo opcji wegetariańskich, wegańskich i nie tylko, ale przede wszystkim zdrowe jedzenie z różnych zakątków świata. No i oczywiście również kawa, ale atakują mnie tutaj jakieś robaki, a ja akurat znalazłam sobie idealne miejsce, żeby nie siedzieć blisko ludzi, bo głupio się czuję nagrywając jeszcze po polsku. Ale dobrze.
No, wrzuciłam już przebitki z targu, także widzicie, jak to wygląda. Zresztą część z Was już była. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli ktoś z Was był na tym targu śniadaniowym na Białołęce. Jest naprawdę bardzo fajnie i moja siostra polecała mi miejsca, raczej takie stoisko, które nazywa się Wege Micha. I to jest czad, dlatego że to jest w 100% wegańskie jedzenie i słyszałam dzieci, które miały po 8-10 lat i to chłopcy, którzy mówili rodzicom, że chcą iść do Wege Michy. Także jeżeli jedzenie wegańskie jest zrobione w taki sposób, że dzieci chcą jeść z Wege Michy zamiast jeść burgery, bo tutaj też są burgery, no to szacun dla pana, który to prowadzi, bo naprawdę robi dobrą robotę. Czekajcie, pokażę Wam, co zamówiłam, bo ja już dostałam swoje jedzenie. Tak to wygląda. Wszystko jest wegańskie, tak jak wspomniałam. Tutaj mam wegański majonez o smaku chyba mango. Zaczekajcie, spróbuję. Nie, to jest po prostu wegański majonez. O, jaki dobry. Pycha. I co tutaj mamy? Pieczone bataty, szparagi, jest kasza. Jezu, kocham kaszę. Jest też cebula, uwielbiam cebulę, kalafior, o, świeża rzodkiewka. Są nawet jakie pomidorki fajne. Bardzo mi się podobają. Winogrona są, tak mi się wydaje, że to winogrona, poprawcie mnie, jeżeli coś tutaj pokręciłam. I są też pieczone pomidorki. Że wygląda to obłędnie. Czas dodać trochę wegańskiego majonezu. Ja zawsze robię tak, żeby nie stracić sosów, że wycieram sobie innymi warzywami po prostu całą tą maź. Będzie smacznie. No i czas zabrać się za jedzenie. Wygląda to przepysznie. W ogóle ustawiłam sobie statyw na trawie i tak mi się buja. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten odcinek. Pycha. Pycha, pycha, pycha. Jezu, w ogóle uwielbiam to, że w Polsce jedzenie jest tak świeże i zdrowe. Kurczę, nie jestem pewna, czym to jest doprawione, ale chyba to jest przyprawa curry. Jest tak dobre. Wow. Próbowaliście wege michy? Jeżeli tak, to dajcie znać, którą michę wzięliście. Ja wzięłam michę numer 1, bo tam są 4 pozycje. O, ale dobre. Chciałam wziąć jeszcze tą wege michę numer 4. Tam były bakłażany, granat, chyba kuskus, takie przyprawy orientalne. To są smaki, które ja najbardziej lubię, ale zawsze to biorę, więc dzisiaj się przemogłam. Wzięłam inne smaki, no i nie żałuję, jest naprawdę bardzo smaczne. Takich właśnie eventów, takich pikników strasznie mi brakowało w Hongkongu, bo po prostu takie rzeczy się dzieją, ale rzadko. Spróbuję tego dziwnego pomidorka. O wow! O wow! Słuchajcie, ten pomidor smakuje jak gruszka. Nie, jak agrest. On smakuje jak agrest.
No dobrze, no to jedzenie zatwierdzone. A dziś chciałam Wam opowiedzieć o czymś na trochę inny temat. To znaczy, chciałam Wam opowiedzieć nareszcie na temat tego, co się u mnie dzieje, dlaczego jestem w Polsce, na jak długo przyjechałam, jakie są moje plany i dlaczego wyprowadziłam się z Hongkongu. Mam tutaj notatki, mam po prostu kilka punktów, tak żeby w miarę chronologicznie Wam o wszystkim opowiedzieć, bo dużo się działo. Jak zwykle kamera mi się przesuwa. Ach. No dobrze, jestem w kadrze? Dobra. I statyw, o, statyw już mi leci. Nie jest łatwe nagrywać w takich warunkach polowych, ale damy radę. Dobrze, zacznijmy więc od początku. Dlaczego wyprowadziłam się z Hongkongu? Słuchajcie, kiedy przeprowadziłam się do Hongkongu, to wiedziałam, że to nie będzie na długo. Ja Hongkong bardzo lubię, ale 2 lata temu, kiedy zastanawiałam się, kiedy wyjeżdżałam z Polski, wiedziałam, że wyjeżdżam już na stałe, zastanawiałam się, gdzie się przeprowadzić i nie ukrywam, że rozważałam Hongkong, ale szybko mi ten pomysł przeszedł, bo przypomniałam sobie, jakie tam są mieszkania, jak jest drogo, no i jaki standard życia prowadzą ludzie, którzy nie są milionerami. No i stwierdziłam, że ja wolę już teraz mieć takie życie, które będzie bardziej wygodne i będę miała fajne warunki za małe pieniądze. Ale tak mi się życie poukładało, że po prostu do tego Hongkongu trafiłam. Miałam dość ciężkie chwile, kiedy mieszkałam, przeżywałam dość ciężkie chwile, kiedy mieszkałam w Australii. No i właśnie kiedy już postanowiłam, że wyjeżdżam stamtąd i chcę wyjechać jak najszybciej, zaczęłam zastanawiać się, gdzie się przeprowadzić. I w tym momencie odezwała się do mnie moja Natalia, tak, to jest moja Natalia, moja przyjaciółka Natalia, która po prostu zaoferowała mi swoją pomoc, powiedziała, żebym przyjechała do Hongkongu, że mogę się zatrzymać u niej, u jej męża i po prostu zastanowić się, co dalej. Także tak zrobiłam, no i przyjeżdżając do Hongkongu, czekajcie, jest mikrofon, jest mikrofon. Przyjeżdżając do Hongkongu, no to praktycznie już po 2 tygodniach znalazłam pracę. Po 3 tygodniach miałam już wizę pracowniczą. Tak mi się wydaje, że to było chyba po 3 tygodniach. Później dostałam pracę w PR-ze, także wszystko było już legalnie pozałatwiane z wizami, z pracą. No i wynajęłam sobie mieszkanie, to jest duże słowo, wiem o tym. Czekajcie, muszę przekąsić coś, bo to jedzenie jest takie dobre, że nie mogę przestać jeść. Wracając do tematu, po miesiącu miałam już 2 prace. Miałam mieszkanie, wizę pracowniczą, znajomych z okresu, kiedy byłam wcześniej w Hongkongu, czyli sprzed 7-8 lat, ale też nowych znajomych. No i ja lubię Hongkong, naprawdę bardzo lubię Hongkong. Poza tym nie będę ukrywać, zarabiałam dobrą kasę, więc po prostu tak to ciągnęłam, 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 ciągnęłam. Z pracy byłam zadowolona, w pracy też ze mnie byli zadowoleni, chociaż nie ukrywam, że było mi już dosyć ciężko, bo w PR-ze pracowałam 6 dni w tygodniu. W ciągu dnia pracowałam w modelingu, nagrywałam też YouTube.
YouTube traktuję jako moją pracę, ale to jest jak takie moje dziecko, co mi daje tyle radości, że ja nawet jak jestem zmęczona, to jestem tak zajarana często jakimiś odcinkami, które nagrywam albo które muszę zedytować, że często siedzę do jakiejś czwartej, piątej rano i edytuję filmy, montuję filmy, bo po prostu sprawia mi to dużą przyjemność. Ale słuchajcie, przez rok ciągiem non-stop miałam 3 etaty i często było tak, na przykład w grudniu było tak, że miałam 3 prace modelingowe w ciągu dnia, wieczorem do pracy w PR-ze. No i jeszcze w między to gdzieniegdzie po prostu wplatałam odcinki na YouTubie. Wtedy jeszcze w grudniu nie pracowałam tak na full time na YouTubie, ale też tam coś edytowałam. Także po roku takiej pracy siadła mi energia i nie miałam już siły więcej nic nagrywać. To zbiegło się też z dziwnym wydarzeniem, które wydarzyło się w pracy w PR-ze. A mianowicie, moja przełożona cały czas była ze mnie zadowolona i mówiła, jak to super pracuje i tak dalej. Tam jeszcze w tej firmie pracuje 4 innych PR-ów, którzy, no nie będę ukrywać, nie robią najlepszej roboty i tak naprawdę ich praca polegała na tym, że oni sobie imprezowali i byli w tym miejscu, a nie nawiązywali nowych kontaktów, nie starali się nowych gości przyprowadzać, nie organizowali eventów. Ja na przykład organizowałam stand-up. Za ten stand-up nie dostałam żadnego dodatkowego wynagrodzenia. Słuchajcie, ja w wolnym czasie chodziłam na spotkania z komikami, organizowałam to wszystko. I to było poza moimi godzinami pracy i nie dostałam za to ani grosza. Nie byłam wtedy jeszcze wkurzona. Ja to traktowałam jako rozwój zawodowy i dla mnie to była duża szkoła. Poza tym organizowałam też quiz night, czyli prowadziłam takie quizy i to też było poza godzinami mojej pracy. Tam dostawałam wynagrodzenie godzinowe za to, ale ja to wszystko prowadziłam. Czyli byłam takim jakby wodzirejem, można by powiedzieć. A osoby, które prowadzą takie imprezy, dostają grubą kasę, bo tak naprawdę ja zazwyczaj, kiedy prowadziłam takie eventy, to dostawałam z 1500 złotych za to, ale to zazwyczaj jest jeszcze więcej. A za to nie dostałam ani dodatkowego grosza. No ale dobra, atmosfera była okej. Ja się rozwijałam i myślałam, że w tej firmie uda mi się szybko awansować i dostać jakieś lepsze stanowisko. Ale ku mojemu zdziwieniu, 1,5 miesiąca temu nagle mój szef, czyli szef wszystkich szefów, właściciel powiedział, o przepraszam, zostałam zaatakowana przez komara, powiedział, że mamy spotkanie wszystkich PR-ów i żebyśmy przyszli do jednego miejsca, w którym pracowałam. No więc pojawiłam się tam na miejscu. Okazało się, że wszyscy byli spóźnieni, w ogóle mój szef sobie zasnął, przyszedł po ponad 2 godzinach, więc ja nie dostałam dwugodzinnego wynagrodzenia, a ja miałam dobrą stawkę godzinową. Także byłam w plecy pieniądze i ja w tej firmie zarobiłam najmniejszą kasę. Także byłam naprawdę niezadowolona z tego względu, ale dobra, poczekałam. W końcu przyjechał szef, rozpoczęło się zebranie i tam firma, w której pracowałam, ona obsługuje kilka różnych miejsc, kilka różnych barów lub klubów. Ja nie pracuję w głównym miejscu, czyli w klubie Wolar, ale to jest też, należy do naszej firmy. Wszyscy inni PR-zy tam pracują, a ja nie, dlatego że to jest miejsce, które funkcjonuje do godziny 6 rano, jest otwarte ten klub.
Ja natomiast nie jestem osobą, która chciałaby pracować w klubie. Także ja pracowałam tylko w takich lunch barach, które były otwarte do maksymalnie drugiej godziny. W piątek pracowałam czasami do 3:30, to było maksimum. I nagle zaczęła się, przepraszam bardzo, zaczęła się zjebka. I nasza przełożona, czyli PR manager, zaczęła na nas wszystkich krzyczeć, lecieć jak po łysej kobyle, że my nie wypełniamy jakichś tam standardów, że mamy jakieś założenia, których my nie jesteśmy w stanie wykonać i w ogóle zaczęła krzyczeć, drzeć się, nie wiadomo o co chodzi. Ja się zastanawiałam, o co chodzi, bo rozmawiałam z Sarą, dziewczyna nazywała się Sara, ona jest z Maroko. Rozmawiałam z nią, a w zasadzie ona ze mną rozmawiała 3 dni wcześniej, kiedy do mnie podeszła i powiedziała: Paula, robisz super robotę, w ogóle mega, mega. Nigdy nie jestem pewna innych, ale naprawdę jest super. No i zaczęły się krzyki. Słuchajcie, mnie zamurowało, mi się nie zrobiło przykro, ja po prostu czułam się zażenowana i poniżona tą sytuacją. I w momencie, kiedy ona zaczęła dawać argumenty, to okazało się, że cała sytuacja dotyczy Wolara, w którym ja nie pracuję, ale ja też dostałam za swoje, znaczy za swoje, w zasadzie nie za swoje, ja tego musiałam wysłuchiwać. Byłam w plecy 2 godziny, po czym Sara zaczęła każdemu PR-owi po kolei wytykać, co robi źle. I wiecie co, jak doszło do mnie, to powiedziała tak: Paula, ty pracujesz super, ale jesteś zbyt socjalna i zbyt dużo rozmawiasz z ludźmi. I ja w tym momencie zgłupiałam. Jak przyszłam do pracy, to powiedzieli mi, że to jest właśnie moja praca, żeby nawiązywać kontakt z klientem, żeby wymieniać się kontaktami, później informować wszystkich o wydarzeniach. I generalnie to była moja praca, więc jak ja w tym momencie to usłyszałam, to zgłupiałam. Ja stanęłam jak wryta i nic nie powiedziałam. Zresztą w takich sytuacjach nie radzę Wam się kłócić. Jeżeli jest tak, że jest duża grupa ludzi, to to spowoduje tylko, że konflikt będzie bardziej zaogniony, a do niczego nie dojdziecie. No i nic się nie uda wymyślić. Także ja w ogóle się nie odezwałam, kiwnęłam sobie głową, ale byłam wściekła w środku, naprawdę zagotowało się we mnie. Odczekałam 2-3 dni i stwierdziłam, że nie będę w ogóle na ten temat rozmawiać. Aha, jeszcze poleciały teksty, że my nie jesteśmy niezastąpieni i że oni mogą w każdej chwili sobie znaleźć kogoś innego od tak, przy pstryknięciu palcami. Także ja sobie pomyślałam po 2-3 dniach, okej, to znajdźcie sobie kogoś innego. Ale postanowiłam, że na razie jeszcze zastanowię się, jaki dokładnie będę miała plan i jeszcze zaczekam z poinformowaniem moich szefów, ale już miałam po prostu tą pracę gdzieś. Nadal chodziłam do pracy, wykonywałam swoje obowiązki, ale już nie chciałam dawać z siebie 200%, wiecie, bo to jest tak, że jak dacie z siebie bardzo dużo, to niektórzy szefowie to docenią, a niektórzy nie. No i u mnie w ogóle nie było tego docenienia i po prostu starali się jak najwięcej ciągnąć ode mnie, a Sami od siebie nic nie dawali i nie doceniali. Także ja stwierdziłam, nie, koniec, basta. I w tym momencie to był koniec maja. I ja wiedziałam, że muszę przylecieć do Polski, bo mój brat cioteczny brał ślub, więc chciałam przyjechać tutaj na ślub do Polski. A poza tym moja mama i mój tata jadą na wakacje z moimi siostrzenicami, spytali się, czy nie chcę przyjechać. Więc stwierdziłam, że to będzie idealny czas. Także kupiłam sobie bilet na 18 czerwca i pomyślałam sobie, kurczę, jestem taka zmęczona, w Polsce nie do końca pewnie odpocznę, znaczy odpocznę i nie odpocznę, no bo będę z moimi siostrzenicami, będzie dużo do roboty, będę chciała się pospotykać ze znajomymi, wiecie, to są wakacje, ale nie wakacje. I tak stwierdziłam, pracowałam na 3 etaty, o, zabiłam komara, pracowałam na 3 etaty przez rok, jadę na wakacje i jeszcze może się uda przed wyjazdem do Polski. I w tym momencie zaczęłam się zastanawiać, dokąd chcę jechać na wakacje i pomyślałam sobie, a kurczę, nigdy nie byłam na Bali. I jak postanowiłam, tak też zrobiłam. Kupiłam bilety lotnicze, to też w ogóle było przejście z biletami lotniczymi, ale opowiem Wam w innym odcinku, dopiszę sobie tutaj do listy odcinków. Bilety lotnicze na Bali, bo to też były jazdy i dużo zapłaciłam. W każdym razie zaplanowałam swoje wakacje i stwierdziłam, jadę. I to były cudowne wakacje, odpoczęłam, wybawiłam się i to były pierwsze wakacje, które spędziłam sama. I powiem Wam, było cudownie. Miałam tyle wolności i sama po prostu codziennie rano wstawałam i mogłam jechać gdzie chciałam, nie musiałam się z nikim konsultować. Wrócę jeszcze do tego, że pracowałam tam ciągiem rok i ja już po roku naprawdę byłam kompletnie wykończona, ale zarobki mnie przekonywały, bo wiecie, to jest tak, że w Hongkongu dużo się wydaje, bo wszystko jest bardzo drogie, mieszkanie, jedzenie, ja nie jadłam dużo w restauracjach, ale czasami trzeba coś zjeść na mieście, to wszystko było no strasznie drogie. Ale jednak mimo wszystko dużo kasy odkładałam w ciągu miesiąca, bo ja nie jestem rozrzutną osobą i nie lubię funkcjonować w takiej opcji, że nie mam, to znaczy inaczej, ja z każdego miesiąca mam oszczędności. Nie wydaję więcej niż zarabiam, wręcz staram się wydawać jak najmniej, żeby mieć jak najwięcej oszczędności. Ale wiadomo, że też nie bez przesady. No więc te zarobki mnie zaczęły przekonywać, ale w pewnym momencie stwierdziłam, nie na tym życie polega, to nie tak działa. I kiedy pojechałam na Bali, to po prostu stwierdziłam, że ja nie muszę mieszkać w małej klitce, za którą płacę horrendalnie duże pieniądze, tylko mogę mieć po prostu lepsze warunki życia, mieć normalne rozmiary mieszkania, mieć normalną kuchnię, mieć normalną łazienkę. I też powiem Wam, że chcę rozwijać się na YouTubie i chcę robić nieco inny content, którego nie będę w stanie zrobić, mieszkając w takiej małej klitce, bo ja nie jestem w stanie ustawić sobie kamery w łazience i na przykład pokazać Wam, jakie fajne robię sobie maseczki albo peelingi naturalne ze świeżych owoców, albo nawet, nie wiem, czasami chciałabym Wam pokazać, jakie sobie nowe rzeczy kupiłam. Na Bali kupiłam sobie piękne ubrania, ale nie miałam czasu tego nagrać.
No ale w Hongkongu nie miałabym w ogóle opcji tego zrobić. No i już dostawałam takiej małej klaustrofobii w tym mieszkaniu. Nie oszukujmy się, widzieliście, jak to wygląda. Także podjęłam decyzję, wyjeżdżam z Hongkongu. Już kilka razy przeprowadzałam się do nowych miejsc, także to dla mnie nie jest jakaś wielka wyprawa. Jest mi o wiele, wiele łatwiej, chociaż wiem, że dla niektórych podjęcie takiej decyzji byłoby dużym wyzwaniem. Natomiast ja jestem bardzo podekscytowana i teraz słuchajcie, do Hongkongu jeszcze wracam, to teraz może powiem wszystko po kolei. Jestem już w Polsce, przyleciałam tutaj 19, potem pojechałam na ślub, wróciłam wczoraj do Warszawy i w środę, czekajcie, który to będzie? Sprawdzę zaraz na kalendarzu, powiem Wam dokładne daty, także dawajcie znać, jak będziecie we Wrocławiu. W środę 26 czerwca jadę do Wrocławia i będę tam do 28, także dawajcie znać, gdybyście chcieli się złapać. Potem jadę na wakacje z rodzicami i później 9 lipca wracam do Hongkongu. Jeszcze nie kupiłam biletu, będę kupowała bilety teraz niedługo. W Hongkongu zostanę albo 5, albo 7 dni. Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie odcinki chcecie, żebym nagrała, jak będę w Hongkongu, bo głównie właśnie będę nagrywała nowe odcinki, nowe materiały. Koniecznie dawajcie znać, jakie tematy Was interesują. Postaram się nagrać jak najwięcej, a potem po 5-7 dniach przeprowadzam się w zupełnie nowe miejsce, w którym jeszcze nigdy nie mieszkałam. Jestem bardzo podekscytowana, jest to naprawdę przecudowne, bardzo fajne miejsce, wychillowane, wyluzowane i mam tyle pomysłów na nowe odcinki, że aż mnie po prostu nosi. Oprócz tego mam już też propozycje zawodowe. Też Wam o tym wszystko opowiem, ale no cieszę się bardzo i będę tęsknić za Hongkongiem, będę bardzo tęsknić za Hongkongiem. Mam cały czas stały kontakt z moimi znajomymi. Obserwuję też, co się dzieje w Hongkongu. Zresztą ja jestem tam, na social mediach jestem pododawana do różnych grup dotyczących obecnej sytuacji w Hongkongu i myślę o tym, żeby robić Wam świeży update, też ze śmiesznych różnych sytuacji, na przykład ostatnio była świnia na stacji metra, dzika świnia, taki dzik wbiegł, także też może będę Wam robić po prostu co jakiś czas wycinki, taki update ciekawostek z internetu hongkońskiego, tak, z grup hongkońskich. Myślę, że to też będzie ciekawa sprawa. Także mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam co nieco. Teraz jest Polska, ale tylko na chwilę, nie przyjechałam tutaj na stałe, potem Hongkong na tydzień, a potem przeprowadzam się w nowe miejsce i będę Wam na bieżąco opowiadać o tym, jak mi idzie układanie sobie życia w nowym miejscu, poznawanie, pokażę Wam, jak poznawać nowych ludzi, bo nie mam tam zbyt dużo znajomych, w zasadzie nikogo nie znałam, jadąc w tamto miejsce pierwszy raz. Teraz już znam kilka osób. No i taki jest plan. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i mam nadzieję, że to będzie interesujący content dla Was. Tak w ogóle, by the way, napiszcie też w komentarzach pod tym filmem, jakie tematy chcecie, żebym poruszyła, będąc w Polsce też i co chcecie, żebym nagrała. Będę w Warszawie, będę we Wrocławiu i będę też w Kozienicach. A w Kozienicach to bardziej na łonie natury, także tam będę mogła takie odcinki tematyczne, a nie bardzo podróżnicze nagrywać. No i dobra, to ja słuchajcie, uciekam, bo siedzę na trawie, tak wygląda sytuacja.
Oj, znowu tutaj śledzenie mojej twarzy się włączyło. Tak wygląda sytuacja. Siedzę tutaj na trawie. Aha, nie pokażę Wam, bo coś mi tutaj ześwirowała kamerka. O, tak siedzę sobie tutaj na trawie, pod drzewem i gryzą mnie komary, strasznie jakieś muchy, a poza tym gdzieś tam dalej siedzą moje siostrzenice, siedzi mój tata, siedzi moja mama, dziś są moje urodziny. Poza tym jest Dzień Ojca, także złóżcie wszystkim tatom życzenia urodzinowe. Nie wiem, kiedy wypuszczę ten filmik, ale pamiętajcie, 23 czerwca w Dzień Ojca złóżcie życzenia waszym tatom. No, to wracam do swojej rodziny i muszę też w końcu zjeść, bo się zagadałam. No i co, jak zwykle dziękuję, że byliście ze mną. A teraz znowu tutaj kamerka zaszalała. O, tak jest lepiej. Jak zwykle dziękuję za to, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia i bye bye.
They don't know. Put me down.